Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Gość Tygodnia. Dzisiaj zaprosiliśmy do naszego studia pana Andrzeja Barnasia z Zespołu do Spraw Prewencji Kryminalnej, Nieletnich i Patologii z Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry, witam panią.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o sprawie, która w zasadzie spędza sen z powiek wszystkim Polakom, nie tylko tym, którzy mieszkają w Tarnobrzegu, ale w wielu innych miastach, wsiach naszego kraju. Ale dla nas ten temat jest też bardzo aktualny. Chodzi o to, że na wnuczka, na fałszywego krewnego, na fałszywego policjanta naciągacze próbują złupić szczególnie starsze osoby i nie pomagają żadne apele, jak widzimy w praktyce, jak słyszymy w telewizji, w radiu, jak czytamy w prasie, co chwilę nowe ofiary padają łupem takich naciągaczy, złodziei. Nie pomagają nawet scenariusze filmów jakichś takich fabularnych w zasadzie, jak Ojciec Mateusz, czy jak pan wspomniał przed wejściem na antenę M jak Miłość, gdzie scenarzyści przypominają nawet w taki sposób, żeby się opamiętać i nie dawać pieniędzy ludziom obcym. Jak to jest u nas? Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście jest to poważny problem w Tarnobrzegu?
To znaczy, może nie jest to aż taka duża skala, natomiast problemem jest sytuacja, gdy nas to dotknie, więc tutaj mówię, skala może nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, bo to jest problem indywidualny, jednostkowy, czyli
Nie chodzi o to, żeby dużo osób, tylko żeby tego nie robić.
tak, chodzi o to, że każda jedna osoba pokrzywdzona to jest problem, bo to bardzo często, tak jak tutaj pani wspomniała na początku, ofiarą padają osoby starsze, bardzo często o niezbyt dobrej kondycji finansowej, czyli mające niewielkie środki materialne. Bardzo często są to pieniądze odkładane na tak zwaną czarną godzinę.
Przypomnijmy mechanizm działania tych oszustów.
No, mechanizm działania oszustów jest praktycznie w każdej metodzie taki sam. Czy jest to metoda na wnuczka, na kominiarza, na dopłatę do Unii Europejskiej, na dopłatę do leków, bo takie też przypadki były, na wymianę kuchenki gazowej, wymiana drzwi, no po prostu możliwość,
Nawet. I dzieje się to jak?
kreatywność tych osób jest bardzo duża. Generalnie są to osoby bardzo inteligentne, mające dobre rozeznanie, dobrą znajomość psychiki człowieka, bo mechanizm jest w zasadzie taki sam. Pozyskanie zaufania drugiej osoby, drugiej strony. I to jest podstawowy mechanizm. Jeżeli uda się temu sprawcy, przestępcy pozyskać zaufanie, to po prostu dochodzi do popełnienia przestępstwa, stajemy się ofiarą tego przestępstwa.
Czyli niekoniecznie jest to telefon, tylko może przyjść do domu tak zwany fachowiec.
Mogą być to bardzo... Tak, przychodzi fachowiec. My kilka lat temu wspólnie tutaj z Państwa telewizją nagrywaliśmy taki materiał informacyjny. On pewnie tam gdzieś jeszcze krąży w archiwach, można go wykorzystać ponownie.
To może być ten kontakt bezpośredni, gdzie ktoś nas przychodzi do naszego mieszkania, ktoś nas zaczepia na ulicy, ktoś do nas dzwoni, pisze, mailuje. Także tutaj mówię, no, sprawcy są bardzo, bardzo, mówię, tacy zorganizowani i są to świetni obserwatorzy. Oni po prostu wykorzystują każdą okazję, która się nadarzy. No, dosłownie każdą. I dostosowują swój sposób postępowania, działania do konkretnej sytuacji, jaka ich spotyka. Jak czasami mieliśmy okazję rozmawiać, miałem okazję rozmawiać parę razy z takimi osobami pokrzywdzonymi, to mówię, te mechanizmy bywają bardzo różne. Jeżeli chodzi o tego wnuczka, to zazwyczaj jest tak, że osoba dzwoniąca do tej osoby pokrzywdzonej, ona w trakcie trwania rozmowy tą rozmową tak jakby moderuje. Wygląda to w ten sposób, że tak naprawdę to odpowiedzi na pytania udziela sam pokrzywdzony. Bo jeżeli jest telefon, no to jeżeli ktoś się zgłasza do telefonu, więc po głosie może ten dzwoniący określa, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, czy jest to osoba w starszym wieku, czy młoda osoba, bo po głosie można poznać, nie? Więc jeżeli zgłasza się, powiedzmy, pani w starszym wieku, więc to troszkę po głosie słychać, więc jest pytanie babcia. No to zazwyczaj te osoby mówią nie do końca wyraźnie, troszeczkę ciszej, żeby ta osoba miała problem ze zrozumieniem. Więc ta osoba pyta, czy to ty, wnusiu, jakiś Stasiu, Jasiu.
I daje mu imię jakieś od razu, zdradza.
Tak, więc już nadaje tej osobie, więc ta osoba już wie, że ta pani ma wnuczka o imieniu Jaś, Staś czy cokolwiek inny, więc przedstawia się, że tak, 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 to ja. I ta rozmowa jest na zasadzie takiego właśnie, takich niedomówień. Osoba pytana sama udziela odpowiedzi. Jest tak sterowana to tak jak czasami ja, że tak powiem, z takiej trochę ciekawości zawodowej czasami oglądam te programy te ezoteryczne, gdzie ludzie dzwonią do studia. Jeżeli by Państwo posłuchali tego programu, to się działa właśnie dzieje w ten sposób, że ta wróżka, która tam wróży, to po prostu tak steruje rozmową i tak zadaje te pytania, że praktycznie osoba dzwoniąca sama sobie odpowiada na te pytania. I to dokładnie w ten sam sposób działa. To jest ten sam mechanizm, więc osoba wykorzystuje zaufanie tego swojego rozmówcy, wchodzi w bliskie relacje i w tym momencie dochodzi do już po prostu do takiego po prostu zadzierzgnięcia pewnej więzi takiej psychicznej i wtedy ta osoba staje się ofiarą.
Ofiarą.
To samo jest przy tym kontakcie bezpośrednim. Generalnie jest tak, że ofiarami padają osoby starsze i samotne. Dlaczego? Bo one są po prostu bardzo łatwym łupem, bo te osoby cierpią na tak jakby to można powiedzieć, na brak kontaktu z drugą osobą. Nie?
I ta potrzeba rozmowy jest ważniejsza niż rozsądek.
Taka potrzeba rozmowy, zainteresowania, więc jeżeli przychodzi, są to często gęsto młodzi ludzie, ładnie estetycznie ubrani, ładnie wyglądający, bardzo mili, grzeczni, uprzejmi, empatyczni, więc no nie trzeba być wielkim fachowcem, żeby wchodząc do mieszkania na przykład zauważyć, że to jest to osoba starsza i na przykład utykająca na nogę. Nie? Więc oni oferują jakieś na przykład wtedy kuracje takie czy inne, jakiś sprzęt ortopedyczny, rehabilitacyjny i tak dalej. To jest po prostu kwestia obserwacji sytuacji. Najczęściej oni mają sporo czasu, Chętnie rozmawiają, jeszcze chętniej słuchają, więc taka osoba nabiera zaufania, dzieli się różnymi sekretami swoimi
I katastrofa gotowa.
i katastrofa jest gotowa. Po prostu, no i wtedy ci ludzie, to są ludzie bardzo też cyniczni, to też trzeba podkreślić, że to są ludzie bardzo cyniczni, którzy wykorzystują tą łatwowierność, tą ufność, to zaufanie, jakimi zostaną obdarzeni, po to, żeby popełnić przestępstwo. Człowiek jest istotą stadną, potrzebuje kontaktu z drugim człowiekiem, więc jeżeli oni złapią taką osobę, która pragnie tego kontaktu, tej bliskości, to po prostu wykorzystają to w sposób cyniczny
Granic możliwości.
do granic możliwości, zabiorą przysłowiową ostatnią złotówkę tej osobie.
To jak uczulić te starsze osoby, żeby jednak takich kontaktów nie nawiązywały? No bo też trudno powiedzieć, nie wpuszczajmy nikogo, nie rozmawiajmy z nikim na ulicy, zamknijmy się w tych czterech ścianach, szczególnie powiedzieć to osobom, które tego kontaktu potrzebują. Jak rozpoznać złodzieja, naciągacza i odróżnić go od normalnego człowieka, który na przykład, no nie wiem, zaczepi na ulicy po to, żeby po prostu porozmawiać o pogodzie? Bo też tak bywa przecież.
No tu też właśnie taki złoty środek trzeba znaleźć, bo też nie można się zamknąć, nie można się izolować, bo moglibyśmy popaść w jakiś obłęd.
No właśnie.
No, widząc w każdym napotkanym człowieku przestępcę, który nas chce okraść, to możemy popaść w jakąś paranoję.
Potencjalnego przestępcę właśnie.
No to tak nie można funkcjonować. Trzeba mieć do ludzi zaufanie, trzeba ludziom wierzyć, trzeba po prostu być otwartym na świat, więc tutaj no, trudno, trzeba po prostu znaleźć taki złoty środek, że po prostu zanim wejdziemy z kimś w bliższe relacje, to niech ta relacja trwa dłużej. Nie za pierwszym, nie za drugim, nie za trzecim spotkaniem, może za którymś z kolei. Wchodźmy, stopniujmy po prostu tą znajomość. Nie przy pierwszym spotkaniu wszelkie informacje na ten temat, na temat siebie.
To samo dotyczy rozmowy telefonicznej, rozumiem.
Tak, to samo dotyczy rozmowy telefonicznej. No to jeżeli chodzi o rozmowę telefoniczną i o wnuczka, to jest, ja jak prowadzimy zajęcia, bo komenda prowadzi już od ponad 4 lat ten program prewencyjny, więc tych spotkań się już odbyło sporo i ze słuchaczami Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Tarnobrzegu, i w Nowej Dębie, i z podopiecznymi DPS-u Tarnobrzeskiego, i Gorzyckiego.
Jest trudniej pewnie.
Także że tutaj mówię, tych spotkań było wiele, więc my tutaj mówię, prosimy, przestrzegamy, tłumaczymy. No, rezultat jest różny. Oni sami ci państwo nieraz opowiadają, w jaki sposób stali się ofiarą, jak to wyglądało. Także, że no mówię, nam nie chodzi o to, żeby się zamknąć, żeby się wyizolować, ale szukajmy sobie też takich znajomych gdzieś w swoim kręgu. Natomiast jeżeli o tego wnuczka chodzi, więc ja zawsze mówię w ten sposób, że jeżeli dzwoni wnuczek, jeżeli nawet byłby to faktycznie prawdziwy wnuk, to zawsze trzeba to sprawdzić. No, zawsze trzeba to sprawdzić. No jak bardzo prosto. No jeżeli dzwoni wnuczek, to ten wnuczek ma ojca i mamę, nie?
No właśnie.
Więc dzwonimy po prostu do taty tego naszego wnuka, czy do mamy.
I pytamy, czy rzeczywiście on jest w potrzebie, bo to nawet nie chodzi o to, że dojdzie tutaj właśnie do tej metody na wnuczka, ale jeżeli dajemy dziecku pieniądze, to uważam, że osobami, które o tym powinny wiedzieć bezwzględnie są jego rodzice.
Rodzice, jasne.
Dlaczego? Dlatego, że te pieniądze rzeczywiście mogą pójść na to, na co prosi ten wnuk, ale mogą też pójść na zupełnie inny, zgoła odmienny cel. A to rodzice są odpowiedzialni za wychowanie dzieci, a nie dziadkowie. Dziadkowie mogą wspomagać tych rodziców, to jeżeli chcą dać, pomóc, oczywiście jak najbardziej, ale zawsze o tym powinni wiedzieć rodzice dziecka. Dlaczego? Dlatego, że dziecko właśnie, no, taki młody człowiek kilkunastoletni ma skłonności do różnych takich nieprzemyślanych zachowań.
Nawet jeśli to on dzwoni naprawdę do babci.
Jeżeli to on nawet dzwoni naprawdę do babci, to po prostu skonsultujmy to z jego rodzicami, czy jemu rzeczywiście te pieniądze są potrzebne, co on za te pieniądze kupi, czy będzie kupował ten potrzebny mu, załóżmy, na studia komputer, czy te pieniądze zostaną przeznaczone na jakieś no, nie do końca zasadne rzeczy, a bardzo często na rzeczy, które mu mogą zaszkodzić, więc należy skonsultować.
Zakładamy.
Poza tym jest jeszcze taka sprawa, że no przynajmniej ja zostałem tak wychowany, że jeżeli potrzebuję od kogoś coś, to zazwyczaj proszę osobiście i odbieram tą prośbę osobiście. No to już jest dla mnie jest szczytem nietaktu,
Wysyłać kolegę, tak?
żeby zadzwonić do babci i wysłać po pieniądze kolegę. No to już jest po prostu całkowity brak kultury i dobrego wychowania ze strony wnuka.
Więc to powinno uczulić wszystkie babcie.
Więc babcia powinna po prostu tutaj jasno i wyraźnie określić pewne zasady, że są pewne zasady co do zachowań, nawet czy w relacjach rodzinnych, czy towarzyskich. No, jeżeli ktoś nam wyświadcza uprzejmość, no to chociaż my pofatygujmy się, żeby pójść i odbierając tą uprzejmość po prostu podziękować, a nie wysłać jeszcze kogokolwiek innego.
Czyli to jest świetny moment do tego, żeby zweryfikować, czy to rzeczywiście ten wnuczek, czy jest to rzeczywiście historia z kronik kryminalnych.
Czy jest to historia z kronik kryminalnych?
Właśnie, a jak to jest z tymi pieniędzmi? Bo też wiele osób ma nadzieję, że jeśli zgłosi to w odpowiednim momencie na policję i jest to przestępstwo, to wtedy te pieniądze, które się traci, można w jakiś sposób odzyskać. W jaki? Pewnie nikt do końca nie wie, ale jest taka nadzieja. Czy rzeczywiście w ten sposób skradzione pieniądze osobom starszym mogą do nich wrócić?
To znaczy, jeżeli sprawca zostanie zatrzymany bardzo szybko, czyli bezpośrednio tuż po podjęciu pieniędzy, jest szansa na to, że te pieniądze zostaną odzyskane. Natomiast jeżeli sprawca zostanie zatrzymany po kilku dniach, kilku tygodniach czy kilku miesiącach, to praktycznie zawsze jest tak, że tych pieniędzy już nie ma. Bardzo często te osoby są to osoby, które nie posiadają żadnego majątku trwałego, czyli po prostu nie mają nic, tyle co na sobie, jak to się mówi. I nawet jeżeli dojdzie do skazania prawomocnym wyrokiem sądu, i nawet jeżeli sąd zasądzi zwrot tych skradzionych pieniędzy, to możliwości odzyskania tych pieniędzy są po prostu bardzo małe. Dlaczego? Że ta osoba nic nie ma i nawet jeżeli by ten wyrok trafił do egzekucji komorniczej, To komornik, nawet gdyby się najbardziej starał na świecie, jak tylko potrafi, nie jest w stanie tego uzyskać, bo po prostu nie ma z czego. Ta osoba nie posiada kompletnie nic, żadnego majątku, który mógłby stanowić zabezpieczenie właśnie tych należności. Więc no tutaj szansa na odzyskanie tych pieniędzy jest praktycznie żadna, bo mówię, chyba że uda nam się tu i teraz tą osobę zatrzymać, dopóki nie zdąży tych pieniędzy gdzieś tam.
Szansa jest z pewnością niewielka, bo ludzie się wstydzą przyznać do tego, że dali się naciągnąć, prawda?
To znaczy, jeżeli są to mniejsze kwoty, to się wstydzą, bo po prostu no, wstyd jest większy niż utracona kwota, natomiast jeżeli są to spore kwoty, no to jednak ludzie się przemagają i tutaj jednak zgłaszają.
Jednak korzystają z pomocy.
No, ważne jest, żeby, tak jak my rozmawiamy, są takie kilka takich podstawowych zasad, jak sobie radzić w takiej sytuacji. Jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji i zorientujemy się, że padliśmy ofiarą takiego oszustwa, to no, na pewno nie próbujmy tego odzyskać siłowo, bo przeważnie jest to tak, że jest to osoba młoda, a tu jest z drugiej strony stoi osoba starsza i te kilka tysięcy złotych nawet, no one nie są warte utraty zdrowia i życia, bo no, jesteśmy bez szans w tym kontakcie. Natomiast co możemy zrobić? No, postarajmy się zapamiętać jak najwięcej szczegółów, czyli wzrost, wygląd człowieka, płeć, kolor oczu, kolor włosów, sposób ubrania, sposób poruszania się, czy pojazd, którym się ta osoba porusza. Im więcej szczegółów zapamiętamy, tym są większe szanse na zatrzymanie tej osoby. I jeżeli ta osoba tylko opuści mieszkanie, to natychmiast dzwonimy po policję. Ewentualnie pod pozorem jakiegokolwiek, nie wiem, działania wychodzimy do sąsiada, do sąsiadki i prosimy o zawezwanie policji w taki sposób, żeby tego sprawcy nie spłoszyć.
Nie spłoszyć.
Natomiast mówię, no, odradzam jakiekolwiek próby samodzielnego odzyskiwania tych skradzionych pieniędzy, bo to się po prostu może tragicznie skończyć. A zdrowie, życie mamy jedno, natomiast pieniądze, no to powiedzmy rzecz nabyta i można tę stratę w jakiś tam sposób sobie w pewnym czasie powetować, zrekompensować.
Zrekompensować, jasne.
Natomiast no, zdrowie no, niestety możemy utracić w sposób taki trwały i tutaj mówię, no, i ostateczny, także tutaj mówię, no nie ma, te wartości są po prostu no, niewymierne, także jak w inny sposób, no to jeżeli już dochodzi do takiej sytuacji, że pojawia nam się taka osoba w domu, to jeżeli mamy taką możliwość, to szukajmy kogoś do towarzystwa, sąsiadki, która mieszka po sąsiedzku.
I ostateczny czasem.
Te osoby generalnie nie lubią świadków, więc jeżeli się pojawia jakikolwiek świadek, zazwyczaj rezygnują. One lubią działać, mieć ofiarę tylko przed sobą jedną. Jeżeli są sami, sam na sam z ofiarą, potrafią ją bardzo skutecznie osaczyć. Natomiast jeżeli jest już ktokolwiek inny w mieszkaniu, to w tym momencie oni się wycofują, bo tutaj mówię, jest dwie osoby, które zawsze jest trudniej oszukać, poza tym no, jest łatwiej zapamiętać, ktoś może wyjść, zadzwonić po policję, czy gdziekolwiek indziej poszukać pomocy, więc wyszukują zawsze osoby, które są same, które no, nie mają wokół siebie nikogo bliskiego.
To dziękujemy w takim razie bardzo za bardzo cenne rady, na pewno dla nas wszystkich. Każdemu się może zdarzyć popełnić taki błąd, żeby kogoś wpuścić do domu. Uczulamy po raz kolejny i dziękujemy za rozmowę. Przypominam, naszym gościem był pan Andrzej Barnaś z Zespołu do Spraw Prewencji Kryminalnej, Nieletnich i Patologii Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję pani bardzo. Mam prośbę tak już na koniec. Bądźmy czujni, dbajmy o swoje bezpieczeństwo, o swoje majątek, który posiadamy, a jeżeli jest taka potrzeba, to korzystajmy z pomocy policji, bo policja jest w stanie skutecznie pomóc pod warunkiem, że bardzo szybko będzie to zgłoszone.
Dzwonimy na 997 oczywiście.
Tak, dzwonimy na 997.